Wrocławianki spisują się w tym sezonie nadspodziewanie dobrze i gdy utrzymają dyspozycję, powinny powalczyć o medale Mistrzostw Polski. W pojedynku derbowym nie będą jednak faworytkami. Pierwszy mecz obu zespołów zakończył się wygraną MKSTS-u 3-2. Punkty dla naszych akademiczek zdobyły Natalia Bajor i Ada Jończyk. Wtedy jeszcze w drużynie z Wrocławia nie występowała Geng Yaning. Od momentu, gdy Chinka dołączyła do zespołu, wrocławianki są groźne dla każdego. Oprócz zawodniczki z państwa środka, barw AZS-u Uniwersytet Ekonomiczny Wrocław powinny bronić jeszcze Daria Łuczakowska i Natalia Bajor. Gospodynie nie ukrywają, że zamierzają się zrewanżować za porażkę z pierwszej rundy. Mają ku temu sporo atutów, własną halę, kibiców, dobrą ostatnią formę. Mecz jest niezwykle istotny dla układu tabeli. W przypadku wygranej wrocławianki zrównają się punktami z MKSTS-em i będą miały otwartą drogę do czołowej czwórki ligi. Początek spotkania w sobotę o 16 w hali przy Kamiennej we Wrocławiu.